Starosta powiatu miechowskiego Jacek Kobyłka otrzymał z rąk marszałka Witolda Kozłowskiego umowy pomocy finansowej w wysokości dwudziestu ośmiu milionów złotych na realizację scalania gruntów na terenie powiatu. Scalenie gruntów to jest trudne zadanie, ale bardzo potrzebne i w związku z tym cieszę się bardzo, że dzisiaj kolejne środki trafiają do powiatu miechowskiego, mówi marszałek Witold Kozłowski.
Mam taką nadzieję, że powiat wykorzysta zgodnie z harmonogramem te środki. No cóż, dodam tylko tyle, że współpraca z powiatem miechowskim się układa bardzo dobrze. Dziękuję panu staroście za tą współpracę.
Starosta Jacek Kobyłka zapewnia, że tak właśnie się stanie, a dzięki scalaniu gruntów wiele się w powiecie zmieni na korzyść mieszkańców.
To będą nowe drogi, nowe granice działek, także nowe pomiary geodezyjne, więc to jest ważne dla szczególnie mieszkańców wsi.
W przekazaniu umów wziął udział także radny województwa Mirosław Dróżdż, reprezentujący mieszkańców powiatu.
To są rozwiązania, które nie są dla mieszkańców i ich pozytywne skutki nie są widoczne ad hoc, natomiast w trybie później procedowania różnych tematów to, to jest bardzo duże ułatwienie i to, że samorządy w tak bardzo, w bardzo dobry sposób potrafią się porozumieć, samorząd wojewódzki z samorządami powiatowymi, gminnymi, jest niezwykle istotne dla, dla tak naprawdę dobra mieszkańców.
Scalanie planowane jest w czterech miechowskich wsiach: Jelcza, Wierzbie, Uniejów Parcela oraz Tczyca.